Prośmy tą, która jest oblubienicą ducha, aby ona okryła nas teraz swoim płaszczem, okryła całą Twoją rodzinę, przytuliła do serca i zawierzcie jej wszystko to, co dzisiaj dzieje się tutaj na tej hali. I zawierzcie jej całe wasze małżeństwo, waszą rodzinę, wasz dom. I wszyscy razem wołajmy: pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen. Amen. Amen.